No zobaczmy tutaj te pudła Szurka to tak średnie będzie Dlatego zostaniemy we 3 <grymne> Palcie, palcie, palcie Mów Giepa go out A, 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 a. Kill him, kill <grymne> A a. a, a F Weź tego żółtego, Dobi. Szk szkoda, żeby żył jak na ma tak małe życie. No. <laughs> I panuszka, i panuszka, i, i jeszcze panuszka, i panuszka troszkę. No O! Oh. Dzięki! Dobra, dzięki. Ty kurwa, celu. Hehehehe, <laughs> <Yes>, ja z pierwszym <laughs> Traf se <sobie>, kurwa, co ty <laughs> <do> robisz? Ja <laughs> <laughs> nie wiem <laughs> Cieszymy <imicy>. się <laughs> Prawie umarłem <laughs> <laughs> Prawie <laughs> Wydaje mi się to jest po prostu przez ten. przez, przez spanie, jak. To jest pierwszy kill na fotelu. I co? liczyć? się? Wiczuć się? Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. go za umyślne przeszkadzanie? No, każdego. O. Bana dostał! <grymne> o! Skamieniały kościół sto i... O! W środku Obi mnie, obij mnie! Chcę ja! <grymne> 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 Chcesz się dośpiewać. No, <grymne> rozbraj to, rozbraj to! Krzyzus! Czarownicy! Dziewica <śmienny> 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 zaufała Temu co ją dał potem Ty, ja tu co robię Na szarcie ostatni Broi, broi Ej Ace'ik kochanie Otwórz Otworzył bramę! Oh. A ah, jest! Kurde, bombę wziąłem do ręki! Oh. Może jakiś palak? Nie sugeruj. O, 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 o! No, było blisko generalnie. Po prostu nas! Chodź, chodź tu, chodź tu Ty, to jego? Aha, to jego Zajebiście, zajebiście Ty To się kurwa nadaje Ty, bierzemy, bierzemy bierzemy Mamy, go, bierzemy mamy, go, go. go a, mamy go Jak to? U, o, ruski Well, well, well A, a, a Nie Ty weź mi posadzę Masz jeszcze jeden fire nie naciąga? Miał naciągniętego, kurde! Paweł! O! O! Nie! O! Jest! Yeah. Yes. Gaz! <grymne> a! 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 Aaaa! Jedna! Sleepuj to! Żeby zainicjował. Dobra. Gęsiego, <grymne> gry Gęsiego! Poczekamy, poczekamy w poczekamy w a idzie pierwszy. Ale tak fajnie było towarzystwo, że fajnie się z niego yeah. Ubić O! Ubiciu. Tuck, tuck, tuck.